Cześć, z tej strony Carmena, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z króciutkim dosłownie TBR-em na lipiec. Lipiec mamy z motywem fantastycznego roku Król czy Książę, ale oczywiście ten motyw obejmuje również królową, królestwo, no i wszystko tam związane z królestwem, jakkolwiek można nawet na przykład sobie wybrać Grę o Tron, cokolwiek, co tam się jakoś nawet łączy tematycznie. Ja jednak wybrałam sobie 4 tytuły, które będą miały typowo króla, królową lub księcia w samym tytule i 4 książki, które będą spoza tego motywu, więc już może rozpoczniemy. Nie za dużo będę mówiła o tych książkach, bo większość z nich nadal gdzieś tam w moim umyśle się trochę zaciera. Dwie na przykład ze sobą mi się zawsze mylą, więc zobaczymy, jak przeczytam, to Wam o nich więcej na pewno opowiem. Pierwszą z nich jest Droga Królów i mam ją oczywiście tutaj, no to Wam ją pokażę. Brandona Sandersona oczywiście, czyli ta wielka cegła, rozpoczęcie cyklu Archiwum Burzowego Światła. Jestem na to gotowa. Myślę, że ten Z mgły zrodzony już powoli gdzieś tam będzie dobiegał końca w lipcu, mam nadzieję, bo druga część Ostatniego Imperium już gdzieś tam za mną. Nie wiem, kiedy Wy to widzicie, bo ja trochę nagrywam teraz filmy w przód, bo gdzieś wakacje mi się zbliżają, więc mówię trochę na wyrost, ale prawdopodobnie gdzieś z tym Ostatnim Imperium będę już dobiegała do końca, więc chciałabym wreszcie zacząć tę wielką serię, no bo wiem, że w przyszłym roku na jesień chyba 2023 ma wyjść piąty tom Archiwum Burzowego Światła, więc mam 4 przed sobą. Nie wiem, czy dam radę do przyszłej jesieni, ale się postaram, więc dlatego chciałabym już ją przynajmniej wrzucić w tym lipcu, żeby jakoś ją rozpocząć przynajmniej. Nic nie wiem na temat fabuły, ale wiem, że jest to no, jeden z lepszych cykli Sandersona, właściwie chyba najlepszy, taki opus magnum, więc no to nie może być złe po prostu. Także to jest książka, którą właściwie mogłabym wrzucić jedynie na ten TBR i po prostu ją uznać, że ją przeczytam. Ona ma prawie 1200 stron, więc mogłabym mi wypełnić cały miesiąc, a jednak wrzuciłam sobie jeszcze kilka, więc niech będzie, że Wam opowiem o kolejnej, bo kolejną jest Król Kruków. I teraz właśnie mam, już Wam szybko powiem, jaka jest kolejna. Kolejna jest Okrutny Książę. I Król Kruków i Okrutny Książę, te dwie serie za każdym razem mi się mylą. One obie mają białą okładkę z czymś na niej i po prostu nigdy nie wiem, co jest czym. Zaczynając od tego Króla Kruków, to tutaj mamy chyba historię jednej dziewczyny i trzech chłopaków, gdzie dziewczyna jest jakimś medium do porozumiewania się z zaświatami, a trzej chłopcy chodzą do jakiejś szkoły. Nie wiem, czy to jest szkoła magii, czy nie, ale oni generalnie starają się odkryć jakąś linię, nie wiem czy genealogiczną, króla kruków tytułowego. No i gdzieś tam oni chyba w czwórkę wszyscy trafiają do jakiegoś lasu, w którym się dzieją niespodziewane rzeczy magiczne, więc to może być fajne. Ten opis w sumie brzmi dobrze. Mam tutaj przed sobą otwarte Lubimy Czytać i ona ma 7,5 na 10, więc całkiem w porządku, jak na taką serię. To jest chyba seria w ogóle młodzieżowa, więc myślę, że tutaj będzie jednak strzał w dziesiątkę. To brzmi bardzo dobrze. No i ten okrutny książę, jak już o nim wspomniałam, to też już tutaj szybko o nim opowiem. Tutaj za to mamy historię dziewczyny, która zostaje porwana do świata elfów. No i właśnie w tym świecie elfów mamy tego tytułowego okrutnego księcia. No ona będzie musiała pewnie wejść z nim w jakieś konszachty i coś tam trochę ugrać. Tam gdzieś w opisie było, że w ogóle 3 dziewczyny są porwane, a następnie tam było jakieś zdanie, że ta dziewczyna będzie chciała uratować swoje siostry, więc możliwe, że no wszystkie 3 są siostrami porwanymi do tego świata elfów. Nie jestem pewna, ale no to brzmi w moim mniemaniu, znaczy dla mojego gustu czytelniczego odrobinę słabiej, ale na Lubimy Czytać ma dokładnie tą samą ocenę, 7,5 co Król Kruków, więc może zrobię tutaj bitwę w sumie, to by było dobre, bo są dwie serie młodzieżowe, tak jak mówię, one zawsze gdzieś tam mi się mylą, więc może wreszcie bym się z tym rozprawiła raz na zawsze, która jest bardziej dla mnie. To jest w sumie dobry pomysł. Może w lipcu będzie konfrontacja numer 2. I czwartą książką z tego TBR-u mojego lipcowego motywu Król czy Książę jest Czerwona Królowa, którą już widzieliście u mnie na TBR-ze w kwietniu, w kolorowym kwietniu. Czerwona Królowa jednak nie jest dostępna na Legimi, nie mogłam jej ściągnąć. Papierowo to w ogóle nie jest do dostania ta książka, więc nawet nie chciałam jej kupować w takich cenach, ale widziałam, że właśnie będzie dodruk, więc idealnie po prostu się wstrzeliłam z tą książką. Dodruk robi wydawnictwo MAG i wstępna data chyba jest na 29 czerwca, ale nie wiem jak to będzie, nie wiem kiedy wy też ten film widzicie, więc to już mniejsza. Myślę, że jeżeli ten dodruk będzie, to sobie tę książkę kupię, a może razem z dodrukiem też wejdzie ona na Legimi, nie będę musiała jej kupować, może sobie ją ściągnę wtedy na swojego Kindla, zobaczymy, ale chciałabym tę książkę przeczytać. No mówiłam o niej już w kwietniu, ale szybko powiem, tutaj mamy za to historię też młodej dziewczyny, która jest z rodu czerwonych, cały świat dzieli się na srebrnych, którzy są arystokratami i czerwonych, którzy są służącymi. No ona właśnie jest tą służką, tą czerwoną, ale jednocześnie trafia na dwór i gdzieś tam odkrywa w sobie jakieś moce. No i wszyscy ci arystokraci zaczynają się tego trochę bać. Tyle wiem o fabule. Brzmi to całkiem w porządku. Moim zdaniem, o sprawdzę, bo tutaj też mam Lubimy Czytać przed sobą. Jak to jest? Też ma 7,5. Co tu się dzieje? 7,5 na 10, czyli 3 książki sobie wybrałam z taką oceną. No, Droga Królów na pewno ma więcej niż 7,5, ale w sumie całkiem dobre książki sobie wybrałam. Aż jestem w szoku, nawet nie sprawdzałam tych ocen wcześniej, więc to jest w sumie ciekawe, że idealnie mają tą samą ocenę. Na moment oczywiście mojego nagrywania, wy możecie to sprawdzić w momencie oglądania, może być już zupełnie inaczej.
No i właściwie tyle. To są 4 książki z tego mojego lipcowego motywu i poza lipcowym motywem. Chciałabym przeczytać Loveless Alice Oseman, książkę też młodzieżową, ale taką poruszającą dość istotny temat, temat aseksualności, aromantyczności. Chciałabym się zaznajomić trochę z tymi tematami. Warto poszerzać swoją wiedzę generalnie w takich sferach. W sumie nigdy nie wiadomo, kiedy się z takim człowiekiem możemy spotkać. Wtedy można tak bardziej z otwartą głową pewnie do tego podejść. Może ona czegoś mnie też nauczy, jak tacy ludzie działają, o co w ogóle w tym chodzi. I następnie mam 3 książki, które były w konfrontacji TBR-owej jako książki nieprzeczytane jeszcze przeze mnie. W sumie głupio mi, że trochę tych książek było jednak nieprzeczytanych, więc chciałabym powypełniać sobie te TBR-ki wstecz i wybrałam sobie tutaj Czarny Pryzmat Brenta Weeksa, czyli seria, którą nie wiem dlaczego jeszcze jej nie rozpoczęłam. Tak po prostu jakoś tak nie miałam na nią nigdy weny, ale myślę, że właśnie w lipcu sobie do niej wrócę i ją rozpocznę. Kłamstwa lockea lamory, czyli coś, co rozpoczęłam, ale porzuciłam. Podobało mi się i w sumie nie wiem, czemu nie kontynuowałam tego, ale chciałabym wreszcie to doczytać i stwierdzić, czy mi się ta seria podoba, czy nie. No i Dziewczyna, kobieta inna, bo to też jest książka, o której ja dużo myślę. W ogóle ona jest na mojej półce i ja często na nią w ogóle patrzę, ale no nigdy po nią nie sięgam, więc właśnie przy tej konfrontacji TBR-owej właśnie tak mnie olśniło, że jeszcze ta książka faktycznie gdzieś tam na tym moim TBR-ze zawsze była, a jeszcze jej nie przeczytałam, więc może warto. Myślę, że warto po prostu. Może nie może, tylko na pewno. Więc te 3 książki chciałabym przeczytać i tym samym podbić sobie ten wskaźnik procentowy mojego wypełniania TBR-ów, bo jednocześnie te książki były już kiedyś na TBR-ze, są teraz, więc nie uznaję to jako nowe książki, tylko po prostu takie doczytajki z poprzednich moich list czytelniczych. No i to chyba tyle na dzisiaj. Z tego co widzę, to będzie naprawdę krótki film. Mam nadzieję mimo wszystko, że Wam się podobało. Dajcie znać, jakie są Wasze plany na lipiec, albo czy czytaliście którąś z książek, które ja zamierzam czytać i czy którąś polecacie bardziej lub mniej. Piszcie koniecznie, a ja już tymczasem uciekam i życzę Wam bardzo miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć!